Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, Michał Pasternak, witam.
Siema. Bardzo mocno żeśmy zaczęli.
Zaczęliśmy mocno, słuchajcie, przed chwilą wampir podkręcał mojego braciaka na mnie.
No ale poczekaj, waleczka firma. Wiesz, ile by zapłacili za to?
A na pewno.
Dobrze, źle to wymyśliłem?
Nie? No dobrze myśliłeś. Młody, jedziemy z tobą teraz.
10% dla mnie.
Ty jesteś team młody czy team ja?
Słuchaj, ja z moją armią stawię się na pojedynku boju, ale się spóźnię.
No. Okej.
I w ten, co wygra, to wtedy przyjadę i powiem, że
<laughs> Zwierzę Splendor, nie?
chciałem poprzeć jedną ze stron, ale no spóźniłem się.
No. Dobra, Michał, nie mamy czasu na rozmowy prywatne, bo jeszcze niedługo program. Odsyłam was do Freak Show, bo już odcinek jest nagrany. Pewnie było fajnie, <laughs> nas to jeszcze czeka, ale zawsze jest fajnie, nie?
No, ja tam nie narzekam.
Ja też nie narzekam. Jedziemy. Prime, przejdziemy przez Prime. I tu.
Mhm.
Na pewno chcę się ciebie podpytać o walkę trzech.
Na jednego. Dwóch na jednego bardziej.
No tam dwóch no było na jednego bardziej. No.
Znaczy miało walczyć trzech przeciwko sobie, ale efekt końcowy i finalny był taki, że walczyło dwóch przeciwko jednemu, a później tych dwóch walczyło przeciwko sobie. Na początku udawali, że walczą, a później walczyli przeciwko sobie.
No.
No uważam, że to jest bardzo słabe z ich strony, słabe zachowanie ze względu... Kacpra bardzo lubię i cóż, no ale no jest jak jest. A co do Parobca, no to pierwsza walka we frikach. <clears throat> Ja uważam, że on ogólnie jest bardzo dużą postacią, która przeczy sama sobie. Ze względu na to, że jak inni przychodzili do Federacji Frikowych, to bardzo często ich atakował, zarzucał im jakieś tam dziwne rzeczy, atakował ich.
Mówisz, że to cyrk jest, nie?
No to, że jest cyrk, to jest najmniejsza uwaga z jego strony, ale że się sprzedali, że o Zadymie chyba mówił, że jego trener przewraca się w grobie, o Adamku też coś mówił, a finalnie wyszło tak, że sam przyszedł.
No.
To wiesz, ja nie mam z tym problemu.
No nie, nie.
Każdy może zmieniać zdanie, bo...
Nie, on to fajnie uzasadnił, że po prostu sytuacja finansowa też go do tego zmusiła, że trzeba zarobić pieniądze, nie?
Że? No ale to nie jest w ogóle żadne uzasadnienie, bo każdego sytuacja finansowa może nawet nie zmusić. Każdy chce zarobić więcej i każdy przychodzi po to, żeby zarabiać dobre pieniądze. I nikt nie ma pretensji do niego, że przyszedł sobie zarobić.
Chcesz wejść czy nie?
Tylko kwestia
Czekaj, niech się przywita.
Ja też chcę więcej zarabiać.
jest taka. No właśnie.
No.
Mój apel.
No.
Jestem Team Wampir. Team Wampir zawsze.
To musi...
Ale
All day. Zarabiamy jak najwięcej, bo na to zasługujemy.
on jest szczery w tym, co powiedział.
No
Ja chcę zarobić, chcę zarobić. Każdy lubi pieniądze.
Zobacz, jak ja wyglądam.
No.
<laughs> Jakaś włosienica, za duża bluza.
Bieda.
No,
Idź się.
Bieda doskwiera, ale bieda prowokuje ciężką pracę i dążenie do sukcesu.
wyglądasz jak raper. Wyglądasz jak raper. No.
Dlatego jedziemy dalej.
Jezu, co za gość, słuchajcie, wariat.
I lepiej jest płakać w willi niż w namiocie.
Tak.
Ale my nie płaczemy, my się nie łamiemy.
My idziemy dalej.
My idziemy dalej. Nie, ale chodzi mi o to, że jakieś tam wytłumaczenie miał. Że, no, to, że ty...
To jest racjonalizacja swojego zachowania.
To, że ty go nie kupujesz, to okej, no ale coś tam próbował.
Ale kto to kupi? Kto to kupi? Tu nie chodzi o to, co ja kupuję, a czego nie kupuję. Hubert, tu chodzi o to, że zarzucasz komuś negatywne jakieś tam rzeczy, a później robisz sam dokładnie to samo.
No.
Ale wiesz, on mógł zmienić zdanie, nie mam z tym problemu. Wiesz, każdy ma jakieś tam nowe doświadczenia. Nie jest tak, że w przedszkolu mamy zdanie, że najważniejsi są koledzy i tego się trzymamy do końca życia.
No tak.
Ale tu najwięcej osób do niego strzela i mu mówi, że słuchaj, no nieładnie trochę tam do zadymy podszczypywałeś i tak dalej. Nawet do mojej osoby kiedyś tam próbował jakieś wkręty. To ja mu od razu powiedziałem, jak chcesz przyjść do frików, to normalnie napisz, ty chcę z tobą walki, fajnie by było przyjść do frików. Nie, ja mam z czego żyć, mi to jest niepotrzebne.
O.
Przejdźmy dalej, nie ma z tym, w porządku, przyszedł, walczy, niech zarabia miliony.
No. No.
Tylko że przy pierwszej walce już wyszło to takie szydełko z worka, wiesz, ja jak mówił o zasadach, wiesz, GROMDA, my tu się trzymamy, walczymy do końca i tego typu stwierdzenia, no ja tego nie widziałem.
Mhm.
To było takie ustawianie się we dwóch na jednego, wykończmy tego jednego, a później walczmy. Jak ma się czuć taki siwy, nie? W tej walce? To dla mnie on wygrał.
Jego najbardziej szkoda, no.
On wygrał walkę, a nie PAROBIEC w moim odczuciu, no ale życie jest jakie jest i nas bardzo szybko weryfikuje.
Mm.
Ja uważam ogólnie, że bardzo dużo zawodników z Gromdy będzie chciało przychodzić do Federacji Freakowych po to, żeby zarabiać. I nie mam z tym problemu. Życzę im jak najlepiej, niech zarabiają bardzo dużo pieniędzy, tylko że najgorzej mnie denerwuje, jak ktoś chce być taką ostoją moralności, a później jest jak jest.
Mm. A czy zawodnicy z Gromdy w frikach dają dobre pojedynki, bo pamiętam, że bił się i ten Bambo, to też dał fajny pojedynek, tam był chyba jeszcze, kto tam był? Chyba Zadora i Ryta, tak?
Ten Ruchała się bił, Gleba się bił.
Trójkąt. Tak, tak, no Gleba, Wasyl przecież też już niejednokrotnie się bił, także no, fajnie, spoko.
No oni nie, i wiesz, i oni się odnajdują.
Tak.
Tylko że chodzi o to, żeby co niektórzy nie klepali takich bzdur. Rozumiesz?
U mnie w moich stronach jest takie przysłowie, jak skoczy, to na oczy. I tutaj jest idealnie, bo <laughs> przyszedł, nie dość, że stracił kumpla, wiesz, na przykład tak jak Różala, Pomimo tego, że jakoś tam Różal z Materlą, a w sumie to nie wiem czemu tutaj tego usunął, a tam jest...
No to ja już ci tłumaczę dlaczego.
No.
Bo Michał Materla nigdy nie powiedział, że on tu nie przyjdzie i będzie, bo to jest dla niego złe i tak dalej.
Okej.
Nigdy takich słów nie powiedział.
Okej.
A on pluł w tą stronę, a przyszło co do czego, to przyszedł i powiedział, no spoko, też bym chciał przyrobić.
Okej. Mhm. No. No, jeszcze finalnie taki pojedynek. Ja mówię, ja Kaspra też lubię, bo tam z Łukaszem to ja nigdy jakichś tam takich relacji nie miałem. Kaspra już tam znam, no kilka lat mi się wydaje, bo go poznałem przy Fenie.
Mhm.
Nie wiem, chyba 28 to było, czy tam którymś. No ale no nie fajnie się na to patrzyło, no i kibice też byli, wiesz, zdegustowani bardzo, no.
No ja im się nie dziwię, no.
No.
Moment, wiesz, w ogóle nie jest fajnie, jak wchodzisz do oktagonu i masz toczyć jakąś tam walkę, a nagle ktoś zaczyna oszukiwać. Bo dla mnie to takie troszeczkę oszustwo było.
Mhm. A ty z Parobcem byś wyskoczył, czy nie? Weź łyka, trochę się namyśl. Niech tam te szare komórki zaczną działać i teraz jedziesz.
Czekam na telefon od pana Bezrąka. <laughs>
Teraz to raczej od pana tańculi.
To nie wiem, czy zadzwoni mój telefon.
No.
To już powiem ci, że nie wiem, czy zadzwoni mój telefon, bo ja z Arkiem nie mam dobrych relacji, chociaż ostatnio był w programie i to, że siedzimy i prowadzę ten program, to wymagało też ode mnie, żebym się jakoś zachowywał.
A. Mhm.
To tak samo jak był Alan.
Profesjonalizmu.
No, to jest w końcu moja praca.
Bo nawet dzisiaj było takie pytanie, jak dodałem wpis, że mamy program, żeby zadać tobie pytanie, dlaczego cisnąłeś się z Arkiem i z Alanem, a tutaj siedzieliście obok siebie?
No ale to jest beznadziejnie, nie wiem, nawet się na takie pytanie, to ja nie wiem, kto wpadł na takie pytanie. No to jak będę szedł na ulicy i nie wiem, albo w kościele go zobaczę, to co mam zacząć się z nim wyzywać, czy bić?
No lać go od razu.
No nie wiem.
Chłostać.
Ludzie to troszeczkę podchodzą do tego wszystkiego tak, jak ja bym miał z nimi jakąś taką vendettę.
No tak, no.
I mielibyśmy do siebie strzelać. Za dużo gangsterskich filmów.
<laughs> Ja to coś wam powiem, słuchajcie, też często na program zapraszam kogoś ja albo Maciek i Michał zachowuje profesjonalizm tym, że potrafi się zachować, bo jakby się nie potrafił zachować, to by też, no to byśmy mieli kogoś innego, no, że Michał podchodzi do sprawy tak jak trzeba, no to on prowadzi z nami ten program dalej.
To byście wzięli kogoś innego.
Arab, stary, genialna dyspozycja, naprawdę Arab zaskoczył mnie, zajebiście się zaprezentował i widziałem takie komentarze, że może Arab dla Pasternaka.
Czeka Marek na telefon.
<laughs>
Ale to, wiesz, to dla mnie każdy pojedynek, który będziesz wymieniał, będzie dobry, bo ja jestem gościem, który lubię zaryzykować i nie mam czegoś takiego, że wiesz, zacznę dużo kręcić nosem.
Ale czy przeciwnik dobry też, ogólnie, nie?
No pewnie w niektórych sytuacjach będę kręcił, jeśli waga będzie, wiesz, open i tak jak niektórzy mówią, że ja jestem open, mam walczyć w open. Przychodzi ktoś mniejszy, mówi, ty, ale ja walczyłem w kategorii wagowej 70 kg, to ty zrób do 77.
No niektóre kwestie są nie do przyjęcia. No uważam, że dla mnie bardzo dobry ten pojedynek, dla Araba już niekoniecznie.
No, zobaczymy. Arab, kurde, dobrze wygląda. Powiem ci...
Bardzo dobrze wyglądał, tym bardziej, że ja myślałem, że ten Czarny Pantera się po nim przejdzie.
Zajebiście, no.
No a jednak wyszło jak wyszło.
Mhm. No i to powiem ci do jednej bramki, naprawdę do jednej bramki. A właśnie, o co chodzi, że ty masz jakąś spinę z Szalonym? Ja myślałem, że wy jesteście, znaczy może nie ziomkami, ale że się po prostu kolegujecie. Przecież byłeś tyle razy u niego na kanapie, minimum dwa byłeś.
Ja też tak myślałem.
No on żartował chyba w tym wpisie, tylko po prostu Tomek pisze takie wpisy, że nie używa emotikon. I te wpisy są takie surowe mega, nie?
Ale który wpis?
No ten, że ty tam słabo klaskałeś, no.
Że tak, to Tomek, słuchaj, ja ci powiem taką jedną rzecz, którą ja sobie wziąłem kiedyś do serca. Lepsze są słabe brawa, ale szczere, niż klepanie po plecach osób, które naprawdę mają inne intencje.
O. O.
Także no ja klaskałem, może nie robiłem to w sposób jakiś bardzo emocjonalny, ale naprawdę szczerze ci gratulowałem i ja tego nie odbieram za jakiś atak w stosunku do mojej osoby. Także wiesz, dla mnie pełen luz.
No nie, no już mu groziłeś, żebyś jechał z nim w wywiadzie tam z zaciosem, nie?
No ale to będę zjechał, no ale to ja nie groziłem, tylko stwierdziłem, jak będzie.
No. No nie, no tak.
Nie, ja lubię rozmawiać z Sebą, bo Seba jest nastawiony do szalonego bardzo negatywnie.
Negatywnie, <laughs> tak, ja wiem.
I ja niekiedy, wiesz, on coś mówi, ja się z tego śmieję, no. Tak jak on wymyślił, że tam ustawiony mieli tą walkę pomiędzy.
No. Ja nie wiem, skąd on to wziął. <laughs> Nie mam pojęcia.
To ja go o to pytałem, a on mówi, że to jest jego subiektywna opinia, którą wyraził po prostu na tle kamer i to się rozniosło.
Aha. No nie, no. No nic, pozdrawiamy wszystkich, słuchajcie.
Słuchaczy.
Ja myślę, że tutaj Tomek po prostu też ma takie surowe pismo, bo on tak surowo pisze. Ty masz też surowe reakcje na niektóre <laughs> rzeczy i dwie surowe osoby się spotkały. Jedziemy dalej.
Może tak być, ja jestem mało empatyczną chyba osobą.
No jesteś właśnie, no, tylko ciebie też trzeba poznać, wyczuć, ale to nie teraz. Osoba, które zachowanie ci się nie podobało, Dalton.
Mhm.
Jeden z piękniejszych nokautów w historii freaków i nowy uśmiech. I teraz też pochwalę organizację Prime, bo nowy uśmiech także dostanie bagieta. Słuchajcie, naprawdę brawo, brawo.
Brawo.
I brawo, mega empatyczne <laughs> brawo.
Bardzo duże brawo.
No. A ty w ogóle nie klaskałeś.
No brawo. <laughs> Brawo, brawo, żeby nie było, że wiesz, że znowu PASTERNAK nic nie zrobił.
No. No. No i Dalton co? No zaskoczył. Fajnie, nie? Oby tylko teraz nie odleciał i będzie super.
No ale ja już widziałem jakiś tam, coś mi przeleciało, że dzwonił do niego chyba Arek Tańcula i on mówił, że to jest jego ostatnia walka i tak dalej.
A to było stare.
To było stare. No to widzisz, jak ja jestem w temacie to.
Stare to było. No, <laughs> ekspert.
No.
Stare.
Niekiedy po prostu muszę sobie sprawdzać daty. Nie no, wiesz, jak mi coś śmignie, jeśli chodzi o świat freakowy, no to ja sobie gdzieś mniej więcej to zobaczę i tyle, no.
No 10 minut, poczekaj, no już kończymy. No. Idź się pomaluj. Maciek Turski, słuchajcie, pokazuje nam za kamery.
Szef się znalazł. Szefować to ty se możesz, u siebie w domu.
Za dużą bluzą.
No, za dużą bluzę.
Może on chce przytyć.
Po starszym bracie, bo bieda, no.
Tak.
Może on chce przytyć.
Z przymierzalnią się pokłóciłeś w tym sklepie, ty.
Nie, dostałem od Michała Wampira Pasternaka, żeby przejąć jego energię.
No.
Sprzed lat. Z Pińczowa, bluza z Pińczowa.
Aha. No, a w ogóle zapowiem wam, że będzie materiał prawdopodobnie Maćka tutaj z Michałem.
Second hand Pińczów.
Nie wiem, czy coś zdradzam dużo, ale będzie, także obserwujcie, bo Maćkowi się znudziło oddychanie prostym <laughs> nosem, nie?
A on to poważnie pisał o tym, tak?
No. Poważnie, poważnie, bo potem z nim gadałem. No dobra, króciutko jedziemy dalej, wariat, nie?
To może słuchaj.
No i oczywiście wielkie starcie, Muran kontra Ryta. Jak to skomentujesz, bo Muran mówi, że wałek, nie? Także...
No tego się nie da skomentować. No, wygrał zasłużenie Krzysiek Ryta i wiesz, jak Muran tak będzie mówił, klepał, to któryś sędzia pozwoli na więcej i wtedy mu się stanie krzywda i wtedy Muran co przyjdzie i powie, że jednak ktoś nie wykonuje swojej pracy tak, jak powinien. No, to wiesz, no, to było widać, jak on oparł się już o klatkę i wisiał, no to tam każde uderzenie to zrobiłoby spustoszenie, a my nie walczymy na śmierć i życie, bo nawet gladiatorzy niekiedy tak nie walczyli.
Tak.
To wiesz, to trochę ma mylne pojęcie o tym, jak wygląda walka w klatce. No, on by chciał walczyć na jakichś mega brutalnych zasadach, no to jest ten King of Street.
Nie, no chce bić się na gromdzie z Rytą przecież.
On by się Kto?
No Muran, no jest oficjalne oświadczenie, on chce się bić na gromdzie z Rytą.
Apeluję do pana, panie Mariuszu Grabowski, mówię tutaj, zwracam się tutaj do prezesa i właściciela Federacji GROMDA. Zróbmy to u pana, na normalnych zasadach, z normalnymi sędziami.
Już tam jest wysłane zapytanie do Mariusza Grabowskiego i GROMDA.
A ja uważam, że Grabowski powinien zorganizować tą walkę, bo po pierwsze Grabowski, co by o nim nie powiedzieć, marketingowo ma zmysł i jakby doprowadził do takiego starcia, to ja uważam, że sprzedaż pay-per-view by bardzo urosła, bo każdy by chciał zobaczyć jakby
Tylko pytanie, jak zareaguje reszta, wiesz, znaczy ogólnie zawodników, ale też fanów, wiesz, bo GROMDA ma na pewno innych fanów niż ma, nie wiem, KSW.
zawodników, ale to przyciągnie zupełnie inną widownię do tego, żeby to oglądali. Walczył Popek na Gromdzie.
Walczył.
A jeśli zawodnicy chcą zarabiać więcej, to też muszą się zgodzić na jakieś tam rzeczy, które gdzieś mogą być niezgodne z ich ego, albo troszeczkę urazić ich ego, ale no, dzięki temu będą zarabiać lepsze pieniądze.
I mogą nie... No.
No wiesz, ktoś powie, że nie o pieniądze tutaj chodzi. No to jak nie o pieniądze, no to widzisz, że dużo zawodników... Bo GROMDA da ci jedną rzecz, rozpoznawalność.
Tak, to prawda. Mhm.
A później już jak będziesz dobrze kierował swoją karierą, to możesz dużo ugrać.
Mhm. Ja prawdopodobnie będę nagrywał wywiad z Mariuszem Grabowskim. Dzisiaj rozmawialiśmy telefonicznie. Pozdrowię go. Oczywiście go pozdrowię, bo rozmawialiśmy także, słuchajcie, no myślę, że też że niedługo dowiemy się więcej. Dobra, ostatnia sprawa. Myślę, że te walki, które tak najbardziej takie są też bliskie tobie, to mówiliśmy. A, nie, bo jeszcze...
No jeszcze Zadora został na dziuba.
A, Zadoresz.
<laughs> No jak nie możesz tego...
Ale dobra walka była, stary.
Dobra walka, ale Zadora z Rytą też dał dobrą walkę, no ale przegrał i bardzo się cieszę.
No. No. Dziuba, dziuba.
Bardzo się cieszę z tego powodu.
Cieszysz się, że Zadora przegrał?
No oczywiście.
Okej.
Przecież Zadora od x lat zaczepiał moją osobę, wyśmiewając się z tego, że byłem mistrzem MMA VIP. A nikt nie zapomina o tym, że zdobyłem ten pas z gościem, który w K1 by go zmiótł, jeśli by razem weszli do klatki.
Z kim ty go zdobyłeś?
Z Miklaszem.
A. Kurde, Miklerz też się, co?
Ja uważam, że Miklasz by go zabił. Ale przechodząc dalej, wyśmiewał mój pas MMA VIP i pisał mistrzu MMA VIP, a jak weszliśmy do klatki, to mu udowodniłem, ile jest warty jego pas Fenu. Bo nawet Jóźwiakowi było później smutno i przykro. <laughs> Ja przecież ja mówię to, co jest, tylko to, co każdy może sobie sprawdzić, tylko dobieram słowa takie, które mają troszeczkę to podnieść, żeby to lepiej wyglądało.
No. No. <laughs> Ale Skawian dobry wariat, co? Wleciał, kurde, jak dzik w żołędzie, naprawdę.
Czy dobry wariat mocno bije?
Alan przecież tam miał z nim spinę, nie?
Ja wiedziałem o tym, dlatego nie wypowiadałem się, tak jak pytał mnie ktoś o tą walkę.
No.
Nie chciałem za dużo mówić na ten temat, bo wiedziałem, że on mocno bije i nie chciałem, żeby ktoś szotował tą moją wypowiedź i żeby ułatwić sprawę Zadorze.
Naprawdę.
Także gratuluję mu zwycięstwa.
Ja Skawienowi też gratuluję i Skawienowi, słuchajcie, bo Skawien to jest dobry zadymiarz. Skawienowi trzeba też zadymiarza. Tylko nie wiem, czy Alan Kwieciński jest gotowy na Skawiana. Z Alanem chyba jutro będę nagrywał wywiad, także może
Znaczy Alan w swoim mniemaniu jest gotowy na wszystkich, ale w moim poczuciu realnego świata to lepiej niech nie bierze tej walki, bo zrobi mu krzywdę. On naprawdę mocno bije.
No. Mocno, bardzo mocno. Zadora w ogóle mówi, że chyba pierwszy raz ktoś tak mocno bił.
No, niech nie przesadza.
No to już szpileczka w twoją <laughs> stronę.
Niech nie przesadza.
Dobra, ostatnia sprawa, najważniejsza dla ciebie, na sam koniec zostawiona. Mówiłeś o tych limitach wagowych, że ty jesteś w Open, a jak twoja walka potencjalna z Kamilem Mindą? Widziałem, nagrywaliście ostatnio coś tam na EBEB, X chyba TV reklama, bo tam też widziałem Justynę z TV reklamy, <laughs> z Steczkowską, tak?
Z Steczkowską?
Jak tam?
Elegancko.
Tak?
No ja się cieszę, że mam walkę, wiesz. Przykre jest to, że jakiś tam łanunek emocjonalny, który nie jest pozytywny, jest podczas tego pojedynku.
Mm.
I wiesz, no wyszło jak wyszło finalnie, ja tam nie będę teraz się już tłumaczył, dlaczego pojechałem, a nie pojechałem i dlaczego siedzę obok Tańculi czy Kwiecińskiego i nagrywam z nim, czy dlaczego pojechałem do Torunia i nagrywałem jakiś materiał. Kto w swoim życiu pracuje i próbuje coś zdobyć, to zrozumie, kto nie i uważa, że to tak jak w ten dzwonił wtedy, że to jest tłumaczenie dla półgłówków, no to w porządku, no to najwidoczniej do inteligencji nie trafiam, więc jest jak jest.
Mhm. I co, jesteś gotowy na ostrą orkę z orką?
Będą, bo to jest dzisiaj menda.
Tak?
<laughs> No tak, no jakoś to będzie też trzeba podkręcać ten pojedynek i myślę, że jestem gotowy.
No.
No zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Wiesz, zawsze jestem gotowy. Walka pokaże, jak to będzie wyglądać. Ja, jeśli chodzi o jego umiejętności, wiesz, ja mogę tam mówić, że wiesz, na sali mu pokazywałem, kto rządzi i tak dalej, ale ja wiem, że to nie będzie dla mnie łatwa walka i to będę musiał bardzo uważać. Jego ciosy ważą dużo i mieliśmy przykład tego, gdy walczy z apteką. Jednym ciosem mu złamał szczękę i było do widzenia.
No goła łapa była niby, no ale to... No.
No ale jeden cios. Poszła szczęka, złamany nos.
Jeden cios.
No nie chciałbym później jeść przez rureczkę, także.
No, ale... Słuchaj, ale Szachta pokazał, jak się trzeba bić z King Kongiem, no i Don Diego też.
No ale to... No dobrze, a widziałeś, jak wychodził... Wiesz, ja nie...
Ale z Don Diego nie biegał na bieżni.
No tak, ale Don Diego był bardzo dobrze przygotowany.
No kurde, słuchaj. No w sumie tak, bo ty ile na 100 walk 99 przegrywa z Don Diego, tak?
No tak stwierdził Maciek. Ja czekam cały czas na ten rewanż w MMA i jeśli mam być szczery z sobą i z wszystkimi słuchaczami, którzy będą słuchać tego wywiadu, to muszę przyznać, że Diego był przygotowany do turnieju, a do walki ze mną nie.
No. Tak. Mhm.
Ale to już nie jest mój problem, bo ja też dowiedziałem się o walce 3 tygodnie i tyle samo miałem na przygotowania. Wziąłem walkę, on wziął walkę i teraz nie powinniśmy rozmawiać, znaczy wiesz, negować tego, że wygrałem. Wygrałem i tyle.
Ale ty też nie jesteś w stanie zawalczyć tak, jak walczy Don Diego, bo macie totalnie inne style, totalnie macie inne style, jesteście totalnie innymi zawodnikami. Czyli słuchaj, Kamil Minda, <laughs> ja myślisz, że ta bariera, że ta granica może zostać przekroczona w pewnym momencie? Bo było kilka takich momentów, że już ty się wkurzyłeś, no.
No tak, no jeśli wiesz, on zacznie do mnie furczeć albo skoczy jak do Denisa, to ja też nie jestem gościem, który się obróci i wiesz, no będę próbował wszystko brać na żarty, no ale w pewnym momencie żarty mogą zostać przekroczone i pójdziemy na ostro.
No. Pójdziemy na ostro, widzowie.
Wiesz, no ja jestem ostatnią osobą, która będzie wyciągała jakieś takie sprawy prywatne i tego typu rzeczy. Ja go będę podszczypywał, ale to ja mam swój styl w tym wszystkim, bo próbuję zachować jakąś granicę tego wszystkiego w tym świecie.
No.
Wiesz, nie jestem gościem, który zacznie przychodzić i opowiadać o dziwnych, jakichś urojonych rzeczach, tylko no wiesz, no będę go zaczepiał, że no menta tu zdradziłeś, to ty i tak to będzie takie taki spektakl, wiesz, no będę próbował robić coś takiego z humorem, żeby do tego podejść. No, ja już w życiu za dużo się wszystkim naprzejmowałem, żeby teraz podchodzić do tego, że to jest jakaś walka na śmierć i życie. Nie? Mówię, ja nie prowadzę z nikim vendetty.
A kiedy, co, gdzie, jak, jaki spektakl, jaki teatr, to słuchajcie, bądźcie czujni.
To będzie pokrótce.
No.
Korzystając z okazji, chciałbym bardzo podziękować wszystkim słuchaczom MMA, BNB.
Ej, co za gość? Ty, tyle BNB.
Bądź na bieżąco, ale ja chciałem... Ja pierdolę. Dobra, no to BNB, a dlaczego nie po polsku? BNB.
No bo niedawno byłem w Stanach i dlatego.
No dobrze. Chciałbym podziękować bardzo Hubertowi za wywiad i podziękować moim sponsorom, przede wszystkim firma Tom Trans, Outlook, Real Farm, Środowisko Miejskie, restauracja Antresola i Widzisz Wszystko.pl.
W Kielcach. Wszyscy?
Tak.
Trzymajcie się, widzowie. A i piszcie w komentarzach, z kim byście chcieli zobaczyć najbliższą walkę wampira.
Au.
Piszcie w komentarzach. Przejrzymy je na pewno.
Tak, i piszcie do Bezrąka, że PASTERNAK, z kim miałem tam walczyć?
Z parobcem.
A, i z tym, i z kim jeszcze?
Nie wiem.
Z Arabem.
A z Arabem, no.
No, to dwie gale do przodu.
Dobra. Elo.